Maciej Omylak, koordynator festiwalu Muzyka Wiary, Muzyka Pokoju. Festiwal Muzyka Wiary, Muzyka Pokoju odbywa się w Warszawie po raz piąty. Jego celem jest poszukiwanie muzyki, poszukiwanie zjawisk w muzyce współczesnej, które możliwie najpełniej i najpiękniej wyrażają to, co niewyrażalne. Staramy się dawać artystom taką możliwość, żeby w swoich propozycjach, w tym, co na festiwal przygotowują, mogli zadać pytania, mogli przyjrzeć się temu, co jest pięknego, niezwykłego, tajemniczego w kulturze muzycznej różnych religii i dać temu wyraz, przetworzyć to przez siebie. Festiwal ma na celu tworzenie przestrzeni spotkania, tworzenie przestrzeni dialogu, rozmowy. Chcemy, żeby łączył, chcemy, żeby dzięki niemu, dzięki tym propozycjom, które Państwo będą mogli usłyszeć na festiwalu, wydarzyło się coś pięknego. Mamy nadzieję, że każdy z nas, słuchając koncertów, uczestnicząc w wydarzeniach towarzyszących, będzie mógł odkryć coś nowego, przeżyć coś głębokiego. Serdecznie zapraszam.